Po konsultacjach Morawiecki decyduje o zmianie ustawy i o tym, że ma ona wejść w życie w 2022 roku i ma być zachowany chów, jeśli chodzi o drób, a natomiast jeśli chodzi o organizacje wszelkie ekologiczne, to po prostu ma powstać państwowa inspekcja tego typu, po to, żeby organizacje ekologiczne nie mogły działać na własną rękę. Jak oceniacie te zmiany?
Te proponowane zmiany tylko w części wychodzą naprzeciw naszym oczekiwaniom, naszym żądaniom. My od początku mówiliśmy, że vacatio legis dla zwierząt futerkowych musi wynosić 10 lat, jeśli nie, jeśli mniej, to trzeba zapłacić po prostu właścicielom tych ferm odszkodowania.
Ale przepraszam bardzo, znaczy to kością niezgody są zwierzęta futerkowe. No była mowa o odszkodowaniach. Branża futerkowa zmniejszyła się bez żadnych zmian o połowę i nie przynosi żadnych dochodów i jest naprawdę znikomym działem gospodarki.
Jeżeli branża zwierząt futerkowych, hodowla nie przynosi dochodu, to ta branża sama się wygasi. Natomiast ludzie zainwestowali.
Ale przynosi dochody, nie przynosi dochody państwu, wręcz przeciwnie. Ale to jest największa kość niezgody w tej chwili.
No ale różne były opinie, bo jedni mówili, że nie przynosi państwu, inni mówili też, że nie przynosi właścicielom dochodu, ale to nie jest największa.
No ale to jak właścicielom nie przynosi dochodów, no to w ogóle już nie ma o co walczyć, prawda?
Mówimy o uboju rytualnym, o hodowli bydła mięsnego, bydła rzeźnego. No widzimy, że pod wpływem być może lobby drobiowego pan premier zadziałał.
Ale to ja nie rozumiem. Nie rozumiem. W 2022 ma wejść w życie i naprawdę cała hodowla bydła w Polsce naprawdę polegała na tym, że eksportowaliśmy i eksportujemy na ubój rytualny mięso, bo ja mam takie wrażenie.
Pani redaktor, około 10 miliardów rocznie wpływu do budżetu pochodzi z uboju rytualnego ze zwierząt eksportowanych. I tutaj jeśli,
W stosunku do ilu miliardów produkcji, bo przecież my konsumujemy, to nie jest tylko eksport, ilu miliardów produkcji w ogóle bydła?
ale biorąc pod uwagę,
Nie, ile to jest w stosunku do...
to jest 1/3 całej produkcji bydła mięsnego jest eksportowana z uboju rytualnego.
Czyli my naprawdę, to znaczy tą wołowinę, którą jemy, tak się zrobiło na rynku w Polsce, że 1/3 eksportujemy dla potrzeb Uboju rytualnego i produkujemy w ogóle? Naprawdę taka jest struktura? To przerażające chyba.
Takie jest zapotrzebowanie poza granicami Polski. I
Ale mówimy o eksporcie, rozumiem. 1/3 to jest eksport. No podobno nie ma statystyk, ale natomiast jeśli chodzi w ogóle o produkcję bydła, jak to się ma?
tu nie powiem pani redaktor w tej chwili, jaka to jest część całości, bo 58% mówiliśmy o drobiu było eksportowane z tego uboju rytualnego, natomiast 1/3 eksportowanej wołowiny pochodziła z uboju rytualnego.
Ale no, bo to jest dość istotne, prawda?
I na to nie ma zgody, żeby...
Ale jaka to jest część w ogóle produkcji bydła? Bo to jest chyba zasadnicze pytanie. Jaka to jest część produkcji bydła w Polsce?
Ale tak naprawdę no to tutaj nawet Ministerstwo Rolnictwa nie poda.
Ile? 0,5%, procent, 30, no ale to wiadomo, ile się bydła produkuje, prawda? Ile jest bydła i mlecznego, i rzeźnego, i tak dalej, i tak dalej. No przecież to dla was chyba też jest oczywiste, jeżeli tyle czasu.
Te dane są oczywiście ogólnodostępne, Agencja Restrukturyzacji prowadzi.
No ale czyli ile to jest procent? Nie policzyliście tego naprawdę?
Nie, tego w tej chwili nie powiem, ile całej produkcji.
Produkcji? Ale ile? Promil, 10%, 40%?
Nie, to są procenty. No w tej chwili pani redaktor nie odpowiem, a nie chcę tutaj, być może za chwilę to sprawdzę, tak, ale na chwilę obecną nie chcę wprowadzać pani redaktor w błąd.
Czyli w ogóle nie wiadomo.